Dobra, dalej. Jedziesz, Marian. Teraz ty gadasz.
Hello!
Hello. Jaka dumna idzie. Nie?
Córka farmera.
<laughs> Tak, właśnie, takie kalosze wygląda jak córka farmera.
Dobry dzień dobry, jest sobota, 1 maja. 1 maja. Wszyscy jeszcze śpią. Widziałem, że Klaudia i Błażej włączyli sobie ogrzewanie w namiocie, bo chyba im trochę było zimno. No, jest około 2-3 stopni. Bezchmurne niebo. Zobaczcie, jak fajnie. A my standardowo idziemy z Prylową na nasz poranny spacer. Idziemy najpierw przejść się po parku, żeby zobaczyć, jak tutaj to wszystko wygląda. Jest bardzo dużo ludzi, bardzo dużo karawanów. Mój kolega chciał tutaj też zabukować sobie ten weekend, ale powiedzieli, że niestety już mają 100% obłożenie. Zresztą to całkowicie normalne przy bank holiday, jak przy takich świętach, że... Kochani, muszę wam to pokazać. Jest 7 rano, a ja mam plażę sam dla siebie. Zobaczcie. Nikogo nie ma. Cała plaża tylko dla mnie. Tam gdzieś w oddali widać Worm's Head i Rhossili.
Śniadanie w trakcie. Co dzisiaj? Mencel.
Dzisiaj mamy full English breakfast, czyli pieczarki, kiełbachy, bekon i jajeczka.
No i fasolka.
No i fasolka. A no, fasolka musi być.
Fasolka musi być, nie ma. Pogoda piękna.
Właśnie słońce wyszło.
To jest 9 godzina rano. Słoneczko świeci, jest mega fajnie ciepło. Tu jesteśmy, rozłożeni. O, możecie popatrzeć.
Kemping super. Już zaczyna żyć. O, Klaudia z Błażejem żyją po nocy, ale było zimno ponoć.
Becia? A, kisinonku!
Ketchup dziewczynom.
To co, smacznego, kochani.
Smacznego. Pokażę wam, jak wylewamy szarą wodę. Sophie pomaga tacie. No pokażemy, co?
Pokażemy.
Sophie, pomagasz tacie?
To może tak.
I zlewamy. Ale leci, co?
Okej, job done.
I po robocie.
Teraz Sofijka.
Sophie wyjedzie?
Pewno.
Super. Ups. Super, idziemy.
Ej.
Bo Sophie też pomaga. Oliwka zawsze dolewa wody do toalety, do spłuczki, a Sophie jeździ z tatą wymieniać i wylewać wodę, nie? Taka dumna idzie. Nie?
Córka farmera.
<laughs> Tak, właśnie, takie kalosze wygląda jak córka farmera.
<laughs> Fajne.
Zobaczcie, jaka pogoda. I siedzimy po śniadaniu, nikomu się nie chce ruszyć. Mieliśmy w planach dużo dzisiaj, ale nie. Za fajnie się siedzi, żeby już...
Znaczy, cały czas będziemy dużo robić.
Tak, mamy w planach i będą, ale jest tak fajnie, że nie chce się nigdzie iść na razie.
Aprilowa dzisiaj zasłużyła na extra treat. Po super, wszyscy zasłużyli, a Aprilowa najbardziej. Po super, super podróży Aprilowa dostaje loda dla psów.
Dzieci też zasłużyły.
Dzieci też zasłużyły, to są specjalne lody dla psów.
Super jeździ. Właśnie widziałam, tutaj dawali psu, ja mówię, co tam tam dają.
Tak, Aprilowa ma. Haha. Każdy ma po lodzie.
Sophie? Jedziemy, nie? Juhu!
Mom, look at them. Look at them.
Tu można na nartach zjeżdżać. We Walii.
Haha. Jak szybko!
Daddy, go.
Woohoo!
Yeah.
Go!
Sophie, daddy!
Yeah.
Yeah!
Hello, Romeo. Wow.
Sophie?
What?
Ah!
Yeah. Yeah.
Idziemy!
Yeah.
Szybciej! Idź! Ale my jedziemy, słuchaj. Jej!
Yeah. Olivia.
Ale było super, co?
Yeah.
Dobry wieczór. Co?
Z czego się śmiejesz, Mencel?
<laughs> Z karkówki, kochanie, kochanie, z karkówki.
Tak, by była awantura, bo żona karkówki wzięła, którą mąż kupiła, a żona myślała, że to po prostu na obiadek będzie.
Słuchajcie, kupiłem karkówkę. I mówię, fajnie, teraz wieczorem sobie zjemy karkówkę. No i przychodzę z Sofiką, poszedłem na spacer, przychodzę z spaceru i co? Mówię, to teraz tą karkówkę, to tylko tą karkówkę, to teraz tą karkówkę ten, co zjemy.
Tylko kurczak!
No i nie jest wzięta.
Tragedia. O, jesteśmy w Tenby. To jest godzina od naszego kempingu. I wybraliśmy się na spacer. Zjemy sobie coś, pochodzimy.
Hello, hello!
Looking down, no ground, dust shadows make no sound. A game of hide and seek, where do I go from here? Walls are tumbling down, should stay but wanna run, stumbling in a dream. You whisper in my ear, lost in your eyes, lost in your
A teraz chodzimy na najbardziej znaną ulicę w Tenby. Zawsze jest super, super dużo ludzi. Zobaczcie. Z tej strony. Kilka lat temu kupiłem sobie pączka tutaj w Gregsie. Tutaj zaraz za nami. Wyszedłem z tym pączkiem. Miałem tego pączka dosłownie. Skierowałem tego pączka do buzi. Ja tego nie wiedziałem, ale za mną, aby tylko poczułem taki dziwny wiatr. Jak się okazało, to mewa podleciała od tyłu, chwyciła mi tego pączka. No i tyle było z pączka. Od tego czasu nie lubię mew.
a dream. You whisper in my ear, lost in your eyes, lost in your.
Jesteśmy naprzeciwko podobno najlepszego fish and chips w całym Tenby. Tak przynajmniej ludzie mówili w kolejce. Teraz praktycznie kolejki nie ma, ale my staliśmy dobre 40 minut. No i wcinamy. Fish and chips. Becia? Sophie, dobre?
Jesteśmy głodni.
Oli, dobre?
Nie mogę gadać, że
<laughs> O, jakie piękne, macie jeszcze lizaki. No i Daddy im kupił lizaki. Słońce wyszło, Klaudyna z Błażejem pojechali do domu. Przez moment pogoda była taka nieciekawa, nawet troszkę pokropiło, ale ogólnie teraz jest fajnie. Zjemy i jedziemy na St. Govan's Head.
My właśnie w nowe miejsce.
Nowe, stare.
Nowe, stare, byliśmy kiedyś chyba 16 lat temu. I tu jest taka kaplica wykuta na klifach przy morzu. I właśnie pójdziemy ją tam zobaczyć. Dziewczynki to jeszcze nie były, bo my tu byliśmy jeszcze chyba nawet przed ślubem, czyli jakieś 16 lat temu.
To miejsce się nazywa St. Govan's Head.
St. Govan's Head.
St. Govan's Chapel.
Looking down, no ground, dust, shadows make no sound. A game of hide and seek, where do I go from here? Walls are tumbling down, should stay but wanna run, stumbling in a dream. You whisper in my ear, lost in your eyes, lost in your.
Hej, dziewczyny chcą jechać na taką małą objazdówkę po kempingu, więc też was zabiorę. Może coś fajnego sobie podpatrzycie, może my coś fajnego zauważymy. My tak sobie lubimy na takie przeszpiegi jeździć, zawsze coś fajnego się znajdzie i coś tam wpadnie w oko, więc jedziemy rowerami. Dobra. Nasz Bobek prowadzi. No jedziemy. Zobaczycie, jak ten kemping wygląda. Jest fajny, zielony. Tutaj jest cała woda do pobrania, do zrzutu szarej wody.
Dużo.
Pokaż, pojedziemy Sofii na plac zabaw. Pokaż, gdzie jest plac zabaw. Ona to już zna na wylot ten kemping. Także jedziemy.
Anglika, Olivia. Ty jedziesz bez jednej rączki?
Przyczepy różne, różniste. Oliwka też jest.
Dużo ludzi sobie siedzi przed przyczepami. O, zobaczcie. Oczywiście toalety są pozamykane. Tutaj kolejny zrzut szarej wody. I można pobrać świeżą wodę, a także recykling. Jedziemy tu. O, musimy trochę kalorii zrzucić, bo jedliśmy frytkę z rybami wcześniej, także przyda się. A to ten budynek czerwony przed nami to właśnie toalety. Niestety pozamykane. One oczywiście mnie tam wiozą, bo tam jest taki tunel. A nie, Bobuś jedzie tutaj, to jedziemy za Bobkiem. O, i jedziemy na plac zabaw. Nie jest za duży, ale fajny. O, i zobaczcie, też flagi są. Także nie jesteśmy jedyni z flagami.
Making up for the speed I lost.
O, i kolejny. O, Sophie, jedzie samochód. Zresztą no nie patrzą, gdzie jadą. Tu pan właśnie nalewa wody chyba. O, idziemy tu. Oliwia, idziemy tu. Zobaczcie, jaki plac zabaw. Nie za duży, ale wystarczy dla dziewczyn. I tu jest wjazd na kemping. Zobaczcie, jak wygląda. Recepcja po lewej, jakiś mały sklep. Tu dodatkowe parkingi. Może dla obsługi, albo dla kogoś, kto może przyjeżdża dwoma samochodami i nie może się zmieścić tam, ale akurat teraz jest dużo miejsca na wszystko. A tu jest wjazd. Mamy specjalnego foba, żeby sobie otwierać i zamykać, jeżeli wyjeżdżamy i przyjeżdżamy. A tak tutaj nikt sobie z zewnątrz nie wjedzie. No, jedziemy. Jedziemy już do przyczepy.
Jest sobota, <laughs> jest niedziela za oknem, świetnie. <laughs>
Jedziesz.
Jedziesz. Witajcie kochani. Jest niedziela wieczór, jutro zapowiadają duże wiatry oraz mega deszcze.
Mega deszcze.
Dlatego postanowiliśmy, że pochowamy wszystko. No to co?
Po prostu dalej. Jedziesz, Marian. Teraz ty gadasz.
Hello!
Hello.
<laughs> Jest niedziela wieczór, jutro rano wyjeżdżamy. Słuchaliśmy prognoz pogody i ma padać deszcz oraz mają wiać takie dość konkretne wiatry, dlatego postanowiliśmy dzisiaj wieczorem wszystko pochować. Mamy pożegnalną kolację Kupiliśmy sobie w Tenby fajne, bardzo fajne.
Tak, przechodziliśmy koło fajnej restauracji, na zewnątrz były takie smaczne rzeczy wystawione i sobie stwierdziliśmy, że sobie kupimy na kolację.
Dokładnie, dlatego
No a nie wiem, czy będziecie widzieć. Tu jakieś krewetki, makaron, jakieś sałatki do tego.
nawet chleba dali, ale takiego, zobacz, chleba takiego.
Ciabatę. Więc mamy na dworze jeszcze kolacyjkę, a później pójdziemy sobie do środka.
Składać filmik.
Składać filmik też, ale już na spokojnie, jutro wstajemy, wszystko mamy poskładane, przedsionek schowany, więc
Jestem w szoku, że udało nam się wszystko schować tak szybko i przede wszystkim, że się pomieściliśmy, co?
dobra. A dziewczyny jeżdżą na rowerach, bo przecież nie usiądą, nie? Więc tyle z naszego pobytu w Pembrey. Trzymajcie się, subskrybujcie, jeżeli wam się podoba. Piszcie komentarze.
Za tydzień jedziemy do Hereford. Będziemy tam z Patrycją i Piotrkiem z naszego Caravan Adventure, a także z Pawłem oraz Moniką.
Moniką, którzy do nas niedawno kupili przyczepę. Mieliście szansę ich zobaczyć chyba 2 tygodnie temu, czy tydzień temu.
Będziemy pływać na rzece, podobno jest tam bardzo, bardzo fajna rzeka do supów, jak będzie pogoda i nasz caravan park jest dosłownie zaraz przy rzece, można schodzić z tego caravan parku i pływać na supach.
Jak będzie pogoda. Więc do zobaczenia.
Do zobaczenia!